Szanowni Państwo, znajdujemy się w budynku Starostwa Powiatowego w Tomaszowie Mazowieckim przy ulicy Świętego Antoniego 41, gdzie w holu głównym naszego starostwa dzisiaj po raz drugi otwieramy wystawę prac plastycznych, malarskich. W tym przypadku akurat jest to pierwsza wystawa, którą została zorganizowana przez uczniów naszej szkoły, Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych Liceum Plastycznego. W imieniu pana starosty tomaszowskiego Piotra Kagankiewicza, w imieniu całego zarządu witam Państwa serdecznie w budynku naszego Starostwa Powiatowego w Tomaszowie Mazowieckim. Niezwykle nam miło, że możemy ponownie gościć artystów, a tutaj szczególnie jeżeli chodzi o to, że to są nasi młodzi artyści Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych nr 6, którzy zaszczycą nas swoją i również dzisiaj obecnością, ale przede wszystkim obecnością prac, które nasi uczniowie wykonują przez ostatnie 2 lata pracy i działania Liceum Plastycznego.
Ja również wszystkich Państwa w imieniu swoim, nauczycieli, uczniów chciałam powitać na otwarciu po raz pierwszy w tak publicznej, w takim miejscu organizowanej wystawy uczniów Liceum Plastycznego. Już od 2 lat w Tomaszowie Mazowieckim funkcjonuje szkolnictwo zawodowe artystyczne, plastyczne w ramach Liceum Plastycznego, które wchodzi w skład Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych nr 6. Przez 2 lata młodzież uczy się wyrażać rzeczy materialne i widzieć rzeczy materialne środkami artystycznymi w ramach różnego typu zajęć, w tym zajęć z malarstwa, rzeźby, z podstaw projektowania i kompozycji. Do tej pory na terenie szkoły organizowaliśmy wystawy uczniów, czy to przy okazji powiatowego konkursu plastycznego, czy przy okazji Dni Otwartych Szkoły, ale w tym roku, widząc tak piękne otoczenie, jak tutaj w budynku Starostwa Powiatowego, nauczyciele przedmiotów artystycznych wpadli na pomysł i odważyli się, aby po raz pierwszy pracę ich uczniów można było publicznie mieszkańcom Tomaszowa przedstawić.
Przed zorganizowaniem wystawy oczywiście uzyskaliśmy zgodę starosty pana Piotra Kagankiewicza. Wsparciem i pomocą służyło nam Wydział Turystyki i Promocji, jak i również sekretarz powiatu pan Jerzy Kowalczyk.
Liceum Plastyczne działa dopiero drugi rok, a powstało z inicjatywy dyrektorki pani Magdaleny Fałek, która potrafiła w sposób bardzo sugestywny przekonać zarząd powiatu do tego, aby taka decyzja zapadła, że takie liceum plastyczne może funkcjonować w naszym mieście, w naszym powiecie. Jak widać po tych pracach, które tutaj będziemy mieli możliwość oglądać, że efekty tej pracy są i że taka szkoła była, taka placówka była potrzebna. Mam nadzieję, że dalej będzie się rozwijać w sposób harmonijny i będzie coraz więcej chętnych do tego, żeby pracowało, uczyło i pracowało w tej szkole. Jak widzimy, w tej szkole pod okiem bardzo dobrych, wybitnych nawet mentorów tej sztuki, nauczycieli sztuki, powstają właśnie prace i młodzież ma możliwość rozwijania się w sposób prawidłowy. To, że akurat tutaj dzisiaj gościmy młodzież, to nie przypadek, bo jest to nasza młodzież z naszych szkół, ale mieliśmy już tutaj okazję w naszym właśnie holu, w naszym budynku naszego starostwa gościć również wystawę prac pana Marka Karewicza, wybitnego polskiego artysty, fotografika, który prezentował tutaj swoje prace również w naszym starostwie. I mam nadzieję, że będziemy mieli przyjemność jeszcze gościć również innych artystów z wystawami. Oczywiście najlepiej by było, gdyby to byli rzeczywiście uczniowie naszych szkół, którzy mają naprawdę czym się pochwalić, mają co pokazać.
Proszę Państwa, obok prac uczniów znajdują się prace ich nauczycieli i mistrzów. Bez ich pomocy, bez ich ciężkiej pracy codziennej, ale bardzo sympatycznej i miłej, tak mogę powiedzieć, prawda? Uczniowie by nie rozwijali się, nie tworzyli takich postępów, nie moglibyśmy dzisiaj tej wystawy oglądać. Są tam prace, jest rzeźba profesora Zbigniewa Dudka, wykładowcy ASP. Jest tam praca pani Krystyny Urbanowicz-Dudek, pani uczy podstaw kompozycji, projektowania i reklamy wizualnej. Jest tam praca pani Anny Marii Jurewicz, która prowadzi zajęcia z rysunku i z malarstwa, i pani, której dzisiaj z nami nie ma, Iwony Karoń, która uczy pracowni dekorowania wnętrz. Chciałam bardzo podziękować na ręce pana sekretarza, panu staroście, za umożliwienie zorganizowania nam dzisiejszej wystawy. Bardzo dziękujemy, jest nam bardzo przyjemnie i tylu interesantów, tylu pracowników starostwa, bardzo wiele osób będzie mogło dowiedzieć się, że Liceum Plastyczne w Tomaszowie funkcjonuje, że mamy tak piękną młodzież, tak piękne prace i bardzo chcielibyśmy również zaprosić na co dzień do nas do szkoły, bo tam prac mamy jeszcze więcej. Możemy również przekazać wiele informacji na temat tego kształcenia artystycznego, jedynego w swoim rodzaju, jedyna w swoim rodzaju szkoła, bowiem organem prowadzącym jest Starostwo Powiatowe, jesteśmy artystyczną szkołą samorządową, a inne szkoły są Szkołami, które podlegają pod Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego, na pewno są słabiej dofinansowane niż nasze Liceum Plastyczne. I to na co dzień możemy odczuć. Chciałam bardzo podziękować komisarzom dzisiejszej wystawy, nauczycielom naszego Liceum Plastycznego, pani Krystynie Urbanowicz-Dudek, dla profesora Zbigniewa Dudka też podziękowania, pani Annie Marii Jurewicz.
Tutaj prezentujemy pracę z różnych pracowni plastycznych, w których nasi uczniowie uczą się, czyli pracowni podstaw kompozycji, pracowni rysunku i malarstwa, pracowni dekorowania wnętrz oraz pracowni rzeźby. Również są symbolicznie po jednej pracy pedagogów. Prezentujemy pracę uczniów pierwszej i drugiej klasy, głównie drugiej. W każdym razie już widać piorunujący postęp, jaki nasza młodzież z roku na rok, z każdego właściwie semestru na każdy semestr czyni. Techniki są różne. Część prac wykonuje młodzież na komputerze, żeby przygotować się też do zawodu projektanta, w których będą raczej pracowali w przyszłości. To głównie z pracowni kompozycji i reklamy. Część prac wykonywana jest tradycyjnymi technikami rysunku, malarstwa, rzeźby oraz właśnie prace manualne, makiety, zbiorniki wykonane w pracowni dekorowania wnętrz pani Iwony Karoń.
Oficjalnie, pani dyrektor, otwieramy wystawę pierwszą Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych nr 6 w Tomaszowie Mazowieckim.
Wystawy.